Do Jezusa przychodzą faryzeusze i proszą Go o wstawiennictwo, a właściwie proszą Go o cud, żeby spełnił wobec setnika rzymskiego, a więc w sumie wroga Izraelitów. I to jest pierwsza rzecz, która zadziwia. Przecież to są ci sami faryzeusze, którzy przychodzili do Chrystusa, żeby Go złapać, żeby Go wypróbować, żeby zastawić na Niego sidło. Że innym razem przecież podejdą i wprost powiedzą, trzeba płacić podatek, czy nie trzeba płacić. Płacić Rzymowi, bo w końcu Rzymianie są okupantami, a więc chcą go podpuścić, żeby móc go oskarżyć, że robi coś na rzecz Rzymian, więc jest kolaborantem, współpracownikiem. To miał być zarzut wobec Chrystusa. Oczywiście Chrystus wychodzi z tego obronną ręką, ponieważ płaci ten podatek i mówi, że co boskie to Bogu, co cesarskie to cesarzowi. Ale to są ci sami ludzie, którzy przychodzą do Chrystusa tutaj i to im nie przeszkadza prosić o wstawiennictwo, czyli uczynić cud właśnie dla setnika, dla jakiegoś oficera rzymskiego. Dlaczego? Dlatego, że wybudował nam synagogę. Jak chodzi o pieniądze teraz dla nich konkretnie, że oni mieli z tego korzyść materialną, to już inaczej patrzą na tego setnika. Na Chrystusa patrzą inaczej, że wtedy chcą go podpuścić, chcą go schwytać na słowie. Ale teraz jak chodzi o pomoc dla nich, bo oni konkretnie skorzystali na tej dobroczynności tego setnika, to jak najbardziej. Tu ta kolaboracja im się jak najbardziej mieści w głowie. Chrystus robi to, co robi. Chrystus będzie uzdrawiał tego sługę setnika, będzie uzdrawiał córkę Syrofenicjanki, będzie robił różne rzeczy, będzie zarzucał Żydom, że bliżej czy większą wiarę mają teraz, czy mieli Syryjczyk Naaman, czy też królowa Saba z Etiopii, że są bardziej pobożni, bardziej wierzący aniżeli Żydzi. Chrystus wychodzi do każdego, ale nie do każdego wychodzą faryzeusze. I tu jest jak gdyby ten pierwszy problem.
Co stoi za tym pytaniem, co stoi za postępowaniem tych faryzeuszy? Chrystus ma wolność. Chrystus pójdzie do każdego, każdemu będzie służył. Ale jest inaczej teraz, jeśli chodzi o faryzeuszy, że faryzeusze będą przymykać oko wtedy, kiedy będzie ta dana korzyść finansowa im służyła. To wtedy mają inne spojrzenie. Mają właśnie te okulary na oku, mają ten pryzmat, którym jest pryzmat pieniądza. W tym momencie temu setnikowi będzie można zrobić więcej, aniżeli zwykłemu Rzymianinowi. Zwykłego Rzymianina pewnie należałoby usunąć z Izraela, nawet siłą. Natomiast jeśli mamy teraz konkretną korzyść finansową ze strony tego Rzymianina, to jak najbardziej trzeba mu pomóc i uzdrowić nawet tego sługę. Więc to jest pierwsza rzecz. Patrzenie na rzeczywistość, patrzenie na świat. Też moje patrzenie. Patrzenie na człowieka drugiego, który przychodzi do mnie z prośbą. I teraz w jakiej ja jestem kondycji? Czy patrzę na niego właśnie przez ten pryzmat użyteczności dla mnie, że on coś może dla mnie zrobić, że on może mi dać pieniądze, czy może dać mi wsparcie. To, co święty Paweł czy święty Jakub w ostatnich niedzielach mówił o tym, że dlaczego rozróżniacie pomiędzy biednym a ubogim, nawet na Eucharystiach, nawet na mszy świętej, że inaczej traktujecie tego, który jest bogaty, inaczej tego brata, który jest biedny. To dzisiaj w tym czytaniu też dochodzi do głosu, prawda, że to był ten problem, który mieli już pierwotni chrześcijanie w tych gminach, że przynoszono tak zwaną agapę na Eucharystię i teraz ta agapa, która była prawdopodobnie spożywana na samym początku w trakcie mszy świętej, bo msza święta była w zarysach podobna do Paschy i tam była ta wielka uczta, która była w trakcie tej uczty paschalnej, więc prawdopodobnie na samym początku ta uczta agapa była w trakcie mszy świętej, potem została przeniesiona na koniec, już po wszystkim, ale właśnie ten problem, który widzi, że jest Paweł, że przychodzą ludzie, którzy mają co przynieść i oni nie czekają, że teraz przyjdą inni, przyjdą biedacy, tylko sami jedzą, piją, aż niektórzy są pijani już na samej Eucharystii, bo się po prostu upili tym, co przynieśli z sobą, zamiast się podzielić z innymi, sami wypili i teraz no, w stanie nietrzeźwym przychodzą na Eucharystię, są na Eucharystii.
Czyli to rozróżnienie, które jest, jak patrzę na tego drugiego człowieka pod względem utylitarnym, co on mi może dać. Że mam w sobie już to rozróżnienie, tą segregację, że ten człowiek jest mi użyteczny, więc będę dla niego miły, będę dla niego kulturalny, będę się o niego troszczył, a ktoś, kto nic mi nie da, potraktuję go przysłowiowo z buta. Chrystus pomaga temu Rzymianinowi nie dlatego, że ten jest Rzymianinem. Ja myślę, że bardziej pomaga mu ze względu na tych ludzi, przez których jest proszony. Ze względu na faryzeuszy. Tego setnika nie zna. Chwali potem jego wiarę, ale tak naprawdę tego setnika nie zna. On czyni to, co czyni, żeby pomóc teraz konkretnie tym faryzeuszom, którzy go o to proszą. I to jest niesamowite właśnie u Chrystusa, że pomaga tym, którzy bynajmniej nie są jego przyjaciółmi. Jak mówiłem, to są ci, którzy go będą wystawiać na próbę z pieniądzem, będą go wystawiać na próbę z pytaniami o pierwsze przykazanie. Przy każdej okazji będą go próbować. I Chrystus tutaj też nie rozróżnia. Mówi, to wy jesteście tacy, jesteście podpuszczacze, jesteście złośliwi, wystawiacie na próbę, więc z wami nie będę gadał. Tylko idzie, żeby spełnić zadość ich życzeniu. Nie tyle, żeby pomóc właśnie temu setnikowi, co żeby pomóc okazać miłość, okazać szacunek, okazać posłuszeństwo tymże właśnie faryzeuszom. To jest ta miłość, którą Chrystus ma do każdego. Będzie miał oczywiście też do tego setnika, ale będzie miał też tą miłość wobec faryzeuszy. Tego, myślę, w tym dzisiejszym czytaniu możemy się uczyć od Chrystusa, tej wolności w pomocy, wolności od pieniądza, od tego coś za coś robię dla ciebie, bo jesteś mi sympatyczny. Że ostatecznie kończyć ta Ewangelia tym, że Chrystus będzie chwalił tego setnika, że on ma wiarę, której nie mają ci faryzeusze. Dlaczego? Bo on wierzy w Słowo. Ze względu na Słowo uwierzył. Faryzeusze ciągle Chrystusa próbują, chcąc, żeby uczynił jakiś znak, żeby ich przekonać. Natomiast ten poganin, bo takim jest ten setnik, wierzy ze względu na Słowo. To jest zupełnie inny inny poziom, zupełnie inny rodzaj wiary. I myślę, że to jest też przesłanie dzisiejszej Ewangelii. Dlaczego wierzę? O co mam pretensje do Pana Boga? Że nie mówi, że nie czyni czegoś w moim życiu, że mam do Niego właśnie żal, że czegoś nie robi. A może Chrystus mnie wzywa dzisiaj do tego, żebym Go usłyszał. Często mamy też zarzut wobec Pana Boga, że mnie nie słucha, że nie mówi do mnie, ale to jest nieprawda. Słowo Boże jest już spisane. Za każdym razem, kiedy otwieram Pismo Święte, to Bóg do mnie mówi, chce do mnie mówić, chce ze mną dialogować. To ode mnie zależy, na ile się na to słowo otworzę, na ile będę miał tę wiarę, którą chwali dzisiaj Chrystus u setnika, poganina.